Słyszałaś wiadomości?
Kto pisze?
Znaleźli kolejne ciało w lesie za szkołą.
Co to powalone? Ale kim ty jesteś?
Nie pamiętasz mnie, to przykre.
Pytam na serio. Kim ty jesteś? Skąd masz mój numer?
Od zawsze mam twój numer, wiem wszystko o tobie, obserwowałem cię.
Co do cholery, to nie jest śmieszne. Blokuję cię.
Na twoim miejscu nie robiłbym tego. Zablokowanie mnie byłoby niemądre.
Grozisz mi?
Oczywiście, że nie. Staram ci się pomóc. Jesteś w niebezpieczeństwie.
Niby jakim? Co mi grozi?
Seryjny zabójca jest bliżej niż myślisz. Jest bliżej niż sobie możesz wyobrazić.
O czym ty mówisz? Wiesz coś, o czym powinnam wiedzieć? Musisz poinformować policję.
Policja ci nie pomoże. Nikt ci nie pomoże. Poza mną.
Nawet cię nie znam, jak mam ci niby ufać?
Bo jestem jedyną osobą, która to wie i która to rozumie, do czego jest on zdolny.
On. Kim jest on?
Ten, który ma nóż i maskę, używa innego imienia, ale tak naprawdę nazywa się Damian Blackwood.
Czekaj, Damian Blackwood? On był ofiarą, znaleźli jego ciało.
Doprawdy? A może znaleźli to, co on chciał, żeby znaleźli?
To wszystko nie ma sensu. Damian nie żyje!
Jesteś tego pewna? Dlaczego w takim razie nie odwiedzisz jego grobu? No dalej?
Jesteś jakiś dziwny?
Nie, jestem jedyny normalny tutaj i jako jedyny znam prawdę. Co tak naprawdę się mu stało?
Dobra, dość tego, dzwonię na policję.
Nie robiłbym tego na twoim miejscu.
Dlaczego?
Bo Damian się o tym dowie, a on nie lubi, jak ktoś donosi.
Damian nie żyje!
Więc czego się obawiasz? Dlaczego w takim razie chcesz dzwonić na policję? Bez sensu, prawda?
Muszę pomyśleć.
Myśl ile chcesz, ale pod żadnym pozorem nie wyjeżdżaj z miasta.
Czy to groźba?
Nie, nie groźba, po prostu przyjacielska rada.
Czego chcesz ode mnie?
Chcę, żebyś poznała prawdę o tym, co stało się Damianowi i innym innym ofiarom, tym, o których nikt nie wie, jeszcze.
Jakim innym? O czym ty mówisz? Były tylko dwa morderstwa.
Tak policja myśli, a ja znam prawdziwą liczbę ofiar.
Ile ich jest?
Więcej niż możesz sobie wyobrazić. Damian był bardzo zajęty.
Skoro tyle wiesz, to dlaczego po prostu mi tego nie powiesz?
I zrujnować całą zabawę nie o to chodzi.
Jesteś chory.
Może trochę, ale nie jestem jedyny. Odkopywanie grobów. Mówi ci to coś?
Nie rozumiem. Odkopywanie grobu? Kogo?
Idź na cmentarz, zobaczysz.
Nigdzie nie idę.
Jeśli chcesz poznać prawdę, musisz iść na cmentarz. Damian na ciebie czeka.
Damian nie żyje.
Skoro tak myślisz, to czego się obawiasz? Odwiedzisz po prostu jego grób.
To jest naprawdę nienormalne.
To jedyna opcja, żeby poznać prawdę. Będę czekał.
Będziesz na cmentarzu?
Zawsze jestem w pobliżu, czekam, obserwuję. Do zobaczenia, Hanna.
Skąd znasz moje imię? Kim ty jesteś?
Niedługo się dowiesz. Oczywiście, jeśli przeżyjesz tę noc, słodkich snów.
Jestem na cmentarzu. Gdzie jesteś? Nikogo tu nie widzę.
Podejdź do grobu Damiana. Tam znajdziesz odpowiedź.
O mój Boże, jego grób jest wykopany, a trumna jest roztrzaskana. Jest pusta.
Próbowałem cię ostrzec, Damian żyje.
To gdzie on jest? Zaraz tu oszaleję.
Nie widzisz go? Stoi tuż za tobą.
Co? Właśnie się odwróciłam i nikogo tam nie było.
Patrzysz w złe miejsce.
Czekaj, widzę kogoś w lesie. To ciemna postać nosi maskę i trzyma nóż! Nie, to nie może być prawda.
Ale jest to prawda. Chciałaś prawdy, to ją otrzymałaś.
Proszę, błagam cię. Powiedz mi, o co chodzi.
Właśnie ci powiedziałem. Ta postać to Damian. A teraz on idzie po ciebie. Lepiej uciekaj, Hanna.
Nie, proszę. Pomóż mi. Nie chcę umierać.
Obawiam się, że już za późno. Chciałem cię ostrzec. Mogłaś mnie posłuchać. Uciekaj!